Lotnisko to nie tylko miejsce tranzytu, ale strefa zwiększonej kontroli, gdzie każdy szczegół Twojego wyglądu może stać się problemem. Niektóre rzeczy wydają się nieszkodliwe w codziennym życiu, ale na lotnisku przyciągają niepożądaną uwagę, spowalniają kontrolę lub mogą nawet stać się przyczyną odmowy wejścia na pokład. W tym materiale przedstawiamy piętnaście niespodziewanych rzeczy, które lepiej zostawić w domu. Pierwsze. Ubrania z metalowymi nitami i kolcami. Dżinsy z dekoracyjnymi nitami, kurtki z metalowymi kolcami, paski z masywnymi metalowymi elementami. Wszystko to wygląda stylowo, ale zamienia kontrolę w koszmar. Każdy metalowy element uruchamia skaner. Ramka piszczy, wysyłają cię na dodatkową kontrolę. Proszą o zdjęcie kurtki, paska, czasami nawet butów. Pracownicy sprawdzają każdą nitkę ręcznie, aby upewnić się, że to tylko dekoracja, a nie coś ukrytego. Proces zajmuje cenne minuty, za tobą gromadzi się kolejka, ludzie zaczynają się irytować. Szczególnie problematyczne są kurtki w stylu punk z kolcami na ramionach i plecach. Praktycznie niemożliwe do normalnego zeskanowania. Wykrywacz metalu widzi ciągłe pole metalowe i wymaga ręcznej kontroli każdego elementu. Jeszcze gorzej, jeśli nity znajdują się w nietypowych miejscach, na kolanach, na kieszeniach, wzdłuż szwów. Pracownik ochrony nie może na oko określić, co tam jest i musi sprawdzić fizycznie. To niewygodne dla wszystkich. Najlepszym wyborem na lotnisko są ubrania bez metalowych ozdób. Proste dżinsy, zwykła kurtka, minimalistyczny styl. Przejdziesz kontrolę w kilka sekund i zaoszczędzisz nerwy sobie i innym. Drugie. Obuwie na wysokiej platformie lub skomplikowanym sznurowaniu. Obuwie na masywnej platformie lub z wieloma paskami i sznurówkami stwarza dwa problemy. Po pierwsze, takiego obuwia prawie zawsze wymagają zdjęcia podczas kontroli. Platforma może ukrywać puste przestrzenie, w których teoretycznie można coś schować. Służby bezpieczeństwa nie ryzykują i wymagają zdjęcia butów do osobnego skanowania. Po drugie, zdjęcie i założenie takiego obuwia z powrotem to wyzwanie. Stoisz na jednej nodze, balansujesz, próbujesz rozwiązać węzły lub rozpiąć liczne zapięcia. Za tobą rośnie kolejka, denerwujesz się, palce nie słuchają. Szczególnie męczące jest to w przypadku butów na sznurowaniu do połowy łydki. Ich rozwiązywanie i wiązanie może zająć kilka minut. Wysokie obcasy to też problem, ale z innego powodu w nich niewygodnie biegać do wyjścia na pokład, jeśli się spóźniasz. Lotniska są ogromne, odległości duże, a w szpilkach lub na platformie szybko się nie przejdzie. Idealne obuwie na lotnisko to slipony, trampki bez sznurowadeł, loafersy, coś co łatwo zdjąć i założyć w kilka sekund. Wygodne do długiego chodzenia i bezpieczne do szybkiego poruszania się. Trzecie.
T-shirty z prowokacyjnymi napisami lub obrazkami. Koszulka z żartobliwym napisem o bombie, terrorystach, broni czy narkotykach wydaje się niewinnym żartem. Ale na lotnisku humor nie działa. Służby bezpieczeństwa muszą reagować na wszelkie wzmianki o zagrożeniach, nawet w, w formie żartu. Możesz zostać zatrzymany, poproszony o przebrane się lub w ogóle nie wpuszczony na lot. W niektórych krajach za takie żarty grozi grzywna lub nawet areszt. Szczególnie surowo podchodzi się do napisów w języku angielskim w międzynarodowych portach lotniczych. Nawet jeśli nie mówisz po angielsku i nie rozumiesz, co jest napisane na twojej koszulce, to nie jest usprawiedliwienie. Problemowe są również wizerunki broni, symbolika wojskowa, polityczne hasła. W niektórych krajach zabroniona jest symbolika, która w innych krajach uważana jest za normalną. Na przykład wizerunek Che Guevary może być problemem w niektórych portach lotniczych. Symbolika religijna również wymaga ostrożności. To, co jest normalne w jednej kulturze, może obrazić w innej. Najbezpieczniej jest ubierać się neutralnie. Jednokolorowa koszulka, odzież bez napisów i jaskrawych obrazów. Lotnisko to nie miejsce na prowokację i wyrażanie siebie przez ubrania. Tutaj ceniona jest praktyczność i dyskrecja. Czwarte. Objętościowe ozdoby i biżuteria, masywne naszyjniki, mnóstwo bransoletek, duże kolczyki, pierścionki na każdym palcu to wszystko metal, który świeci na skanerze. Każda ozdoba wymaga kontroli. Proszę cię o zdjęcie wszystkiego, położenie w pojemniku, przejście przez bramkę ponownie. Potem zbierasz to wszystko z powrotem, próbujesz zapiąć zapięcie na bransoletce, założyć pierścionki na odpowiednie palce. W pośpiechu łatwo coś zapomnieć w pojemniku lub upuścić. Jeszcze jednym problemem jest to, że ozdoby mogą zaczepić się o ubranie, torbę, pas bezpieczeństwa w samolocie. Duże kolczyki utrudniają zakładanie słuchawek lub maski do snu. Masywne naszyjniki uciskają szyję podczas długiego lotu. Pierścionki mogą powodować obrzęk palców z powodu zmiany ciśnienia w samolocie, a ich zdjęcie później staje się niemożliwe. Kolczyki stwarzają dodatkowe trudności. Metalowe kolczyki w nosie, języku, pępku, sutkach. Wszystko to reaguje na wykrywaczu metalu. W niektórych portach lotniczych mogą poprosić o zdjęcie nawet takich kolczyków do kontroli. Najlepsza opcja to minimum biżuterii. Proste kolczyki, cienki łańcuszek, obrączka ślubna. Wszystko, co nie stwarza problemów podczas kontroli i nie przeszkadza w komforcie lotu. Piąte. Ubrania z wieloma kieszeniami i przegródkami. Taktyczne spodnie z dziesięcioma kieszeniami, kamizelki z tajnymi przegródkami, kurtki w stylu militarnym wyglądają praktycznie, ale przyciągają zwiększoną uwagę. Służby bezpieczeństwa widzą takie ubrania i automatycznie przechodzą w tryb dokładnej kontroli.
Każdą kieszeń trzeba sprawdzić, każdą przegródkę zeskanować. Proszę cię o wyjęcie wszystkiego z wszystkich kieszeni, pokazanie, że w podszewce nic nie ma. To zajmuje czas i tworzy wrażenie, że coś ukrywasz. Szczególnie podejrzanie wyglądają kieszenie na zamek w nietypowych miejscach. Na rękawach, na udach, na plecach. Pracownicy nie rozumieją, po co tyle schowków, jeśli jesteś zwykłym pasażerem. Fotografowie i podróżnicy uwielbiają takie ubrania za funkcjonalność, ale na lotnisku to minus. Dodatkowo jest to czysto praktyczny problem. Łatwo zapomnieć coś w jednej z wielu kieszeni. Telefon w kieszeni piersiowej, klucze w bocznej, monety w tylnej. I już trzy razy przechodzisz przez bramkę, bo coś ciągle piszczy. Prosta odzież z dwoma, trzema kieszeniami jest znacznie wygodniejsza. Wszystko na widoku, łatwo sprawdzić, nic się nie zapomni. Szóste. Peruki i sztuczne włosy o skomplikowanej konstrukcji. Paruki, szczególnie objętościowe lub z konstrukcją, stwarzają problem na skanerach. Nowoczesne urządzenia widzą gęstość materiału i mogą odebrać parukę jako podejrzany obiekt na głowie. Mogą cię odprowadzić na bok i poprosić o zdjęcie paruki do kontroli. To upokarzające, niewygodne i zajmuje czas. Szczególnie trudna sytuacja dotyczy paruk na klamrach i szpilkach. Metalowe mocowania uruchamiają wykrywacz metalu. Dokładane warkocze z wplecionymi ozdobami, dredy z koralikami, afrykańskie warkoczyki z metalowymi pierścieniami. Fras. Wszystko to wymaga dodatkowej kontroli. Pracownik musi upewnić się, że we włosach nie jest ukryte nic zabronionego. Kontrola przeprowadzana jest ręcznie, często niedbale, fryzura może zostać zniszczona. Religijne nakrycia głowy z wieloma szpilkami też stanowią problem. Hijab przymocowany metalowymi szpilkami ciągle piszczy w ramce. Trzeba tłumaczyć, pokazywać szpilki, czasami zdejmować i przymocowywać na nowo. Jeśli nosisz perukę z powodów medycznych, lepiej mieć przy sobie zaświadczenie od lekarza. To przyspieszy wyjaśnienia i uczyni kontrolę mniej stresującą. Dla tych, którzy noszą peruki dla stylu, rozważcie proste opcje bez metalowych elementów. Siódme. Odzież z metalizowanej tkaniny. Błyszczące sukienki i koszule z metalizowaną nicią, odzież z lureksem, kurtki z metalicznym pokryciem. Wszystko to wygląda efektownie, ale zawiera metalowe cząsteczki. Na skanerze taka odzież świeci w całości, tworząc wrażenie, że jesteś całkowicie pokryty metalem. To powoduje konieczność ręcznej kontroli całej powierzchni odzieży. Pracownik musi obmacać całe ciało przez tkaninę, aby upewnić się, że metal to tylko dekoracja, a nie coś ukrytego. Procedura jest nieprzyjemna i długa. Szczególnie problematyczne są sukienki do ziemi z metalizowaną nicią na całej długości. Nie można ich normalnie zeskanować. Bielizna termiczna z metalizowanymi włóknami dla zachowania ciepła również stwarza problemy, chociaż większość ludzi nawet o tym nie myśli.
Nowoczesna bielizna sportowa często zawiera metalizowane nici do odprowadzania wilgoci lub efektu antybakteryjnego. To może spowodować uruchomienie skanera. Biustonosze z metalowymi fiszbinami – klasyczny problem. Prawie zawsze powodują uruchomienie wykrywacza metalu. Kobiety muszą tłumaczyć, że to tylko bielizna. Istnieją specjalne biustonosze do podróży bez metalowych elementów. Są znacznie wygodniejsze dla lotnisk. Ósme. Kostiumy i maski postaci. Ludzie wracający z festiwali cosplayowych lub konwentów czasami nie przebierają się i przychodzą na lotnisko w kostiumach. To katastrofalny pomysł. Kostium superbohatera, zbroja rycerza, strój z anime. Wszystko to zawiera elementy, które wyglądają jak broń lub maskowanie. Plastikowe miecze, zabawkowe pistolety, nawet jeśli wyraźnie nieprawdziwe, są zabronione w bagażu podręcznym. Maski zakrywające twarz są zabronione w strefach bezpieczeństwa. Musisz być zidentyfikowany po twarzy. Objętościowe kostiumy są niemożliwe do zeskanowania. Co kryje się pod warstwami tkaniny, plastiku i pianki? Służby bezpieczeństwa nie mogą tego określić bez całkowitego rozebrania. Nawet nieszkodliwe kostiumy powodują opóźnienia. Uszy, ogony, skrzydła, rogi – wszystko to trzeba zdjąć i zeskanować osobno. Makijaż i maski budzą pytania na kontroli paszportowej. Musisz wyglądać jak na zdjęciu w paszporcie. Jaskrawy makijaż, soczewki zmieniające kolor oczu, sztuczne uszy. Wszystko to utrudnia identyfikację. Mogą cię poprosić o zmycie makijażu i zdjęcie soczewek. Jeśli lecisz po wydarzeniu, przebierz się w zwykłe ubrania. Kostium spakuj do walizki. To zaoszczędzi godziny nerwów i możliwych wyjaśnień. Dziewiąte. Odzież religijna z metalowymi elementami. Odzież religijna jest chroniona prawem, a służby bezpieczeństwa są zobowiązane do szanowania przekonań religijnych. Ale jeśli odzież zawiera metalowe elementy, problemy są nieuniknione. Sikhijskie turbany czasami są mocowane metalowymi szpilkami. Żydowskie kipy mogą być przypinane spinkami, chrześcijańskie krzyżyki na łańcuszkach, muzułmańskie amulety. Wszystko to metal. Problem w tym, że religijne przedmioty nie mogą być po prostu zdjęte i włożone do pojemnika. Dla wierzącej osoby może to być nieakceptowalne, ale wykrywacz metalu nie robi wyjątków dla religii. Piszczy i wymagana jest kontrola. Kompromisowe rozwiązanie to wcześniejsze poinformowanie pracownika o religijnych przedmiotach. Pokazać, że to krzyż, amulet, ceremonialny nóż u Sikhów. Wyjaśnić, że nie można tego zdjąć. Zwykle proponują ręczną kontrolę lub specjalny skaner, który nie wymaga zdejmowania przedmiotów. Ale to zajmuje dodatkowy czas. Jeśli to możliwe, wybieraj odzież religijną bez metalowych elementów. Turban mocowany tkaninowym węzłem, a nie szpilkami. Krzyż na tkaninowym sznurku, a nie na metalowym łańcuszku. To szanuje zarówno religię, jak i wymagania bezpieczeństwa. Dziesiąte.
Bielizna kompresyjna z metalowymi wkładkami. Pończochy kompresyjne, gorsety, pasy wsparcia często zawierają metalowe elementy dla sztywności i stabilizacji. To wyroby medyczne, które ludzie noszą na zalecenie lekarza, szczególnie podczas długich lotów w celu zapobiegania zakrzepom. Ale metalowe fiszbiny w gorsetach, zapięcia w bieliźnie kompresyjnej reagują na skanerze. To tworzy niezręczną sytuację. Musisz wyjaśniać, że pod ubraniem jest bielizna medyczna z metalem. Pracownik musi upewnić się, że to rzeczywiście bielizna, a nie coś ukrytego. Kontrola odbywa się w osobnym pomieszczeniu, często przez pracownika tej samej płci, ale to wciąż jest upokarzające i niewygodne. Nowocześni producenci medycznej bielizny kompresyjnej wprowadzają wersję bez metalu specjalnie na podróże. Plastikowe fiszbiny zamiast metalowych, silikonowe mocowania zamiast metalowych zapięć. Jeśli często latasz i nosisz bieliznę kompresyjną, warto zainwestować w taką wersję. To uwolni od codziennego stresu podczas kontroli. Alternatywą jest posiadanie przy sobie zaświadczenia medycznego w języku angielskim, wyjaśniającego konieczność noszenia bielizny medycznej z metalowymi elementami. To przyspiesza wyjaśnienia. Jedenaste. Dżinsy z dekoracyjnymi łańcuchami. Dżinsy z łańcuchami łączącymi kieszenie, szlufki na pasek lub po prostu wiszącymi jako dekoracja są popularne w niektórych subkulturach. Jednak na lotnisku to czerwony flag. Łańcuchy to metal i to w dużej ilości. Wykrywacz metalu szaleje, pokazując metal w całej dolnej części ciała. Pracownicy nie mogą zrozumieć, co to jest, dopóki nie zobaczą na własne oczy. Zostaniesz zatrzymany, poproszą o pokazanie, co tam jest. Wyjaśnienia, że to tylko dekoracja, nie zawsze są przekonujące. Łańcuchy teoretycznie można użyć jako broń, udusić, uderzyć. To naciąganie, ale służby bezpieczeństwa muszą rozważać wszystkie możliwości. W niektórych lotniskach mogą poprosić o zdjęcie łańcuchów i oddanie ich do bagażu. Jeśli są nierozpinane, wszyte w dżinsy, to problem. Trzeba przechodzić dodatkowe kontrole za każdym razem. Oprócz łańcuchów problem stwarzają dżinsy z dekoracyjnymi zamkami, błyskawicznymi w nietypowych miejscach. Zamki na kolanach, na udach, na tylnych kieszeniach. Każdy zamek to metal, każdy rodzi pytania. Po co zamek na kolanie? Co tam może być? Paranoja służb bezpieczeństwa jest zrozumiała, ale dla pasażera to ból głowy. Najbezpieczniejsze dżinsy na lotnisko to zwykłe, bez dekoracji. Jeden zamek z przodu, metalowy guzik, reszta to materiał. Dwunaste. Zegarki z metalowym paskiem i skomplikowaną konstrukcją. Masywne zegarki z metalową bransoletą, szczególnie z wieloma ogniwami i zapięciami, zawsze wywołują reakcję wykrywacza metalu. Proszę o zdjęcie zegarka, położenie go w pojemniku. Jeśli zegarek jest drogi, denerwujesz się, że zostanie zarysowany w pojemniku lub zapomnisz go zabrać. Zdjęcie zegarka z metalową bransoletą nie zawsze jest szybkie. Zapięcie może być ciasne, szczególnie jeśli ręce spocą się od nerwów. Założenie go z powrotem to też wyzwanie, zwłaszcza jeśli jesteś leworęczny i zakładasz zegarek na prawą rękę.
Smartwatche z metalową obudową stwarzają podwójny problem. To i metal, i elektronika. W niektórych lotniskach proszą o włączenie smartwatcha, aby upewnić się, że działa i nie jest maskowaniem czegoś niebezpiecznego. Zegarki z G P S mogą budzić pytania. Po co ci śledzenie lokalizacji? Paranoidalne służby bezpieczeństwa czasami widzą w tym próbę koordynacji z kimś. Zegarki kieszonkowe na łańcuszku są jeszcze gorsze. To tona metalu plus łańcuch, który teoretycznie może być użyty jako broń. W nowoczesnym świecie zegarki kieszonkowe są rzadkością, dlatego przyciągają szczególną uwagę. Najlepszym wyborem na lotnisko są zegarki na silikonowym lub skórzanym pasku. Łatwo je zdjąć, łatwo założyć, nie rysują się w pojemniku lub w ogóle obejść się telefonem do sprawdzania czasu. Trzynaste. Odzież z wbudowaną elektroniką, koszulki z podświetleniem L E D, kurtki z wbudowanymi słuchawkami, obuwie z podświetleniem podeszwy, technologiczne ubrania stają się popularne, ale na lotnisku to problem. Elektronika w odzieży budzi wątpliwości. Co to za kable? Jakie to baterie? Czy to bezpieczne? Mogą poprosić cię o włączenie urządzenia, aby upewnić się, że to naprawdę podświetlenie, a nie coś niebezpiecznego w ukryciu. Baterie w odzieży podlegają zasadom przewozu baterii. Baterie litowe mają ograniczenia dotyczące pojemności i ilości. Jeśli baterie są niewymienne, wszyte w odzież, może to naruszać przepisy. Ubrania z podgrzewaniem są szczególnie problematyczne. Kurtki i kamizelki z podgrzewaniem U S B zawierają kable i powerbanki. Powerbank powinien być w bagażu podręcznym, ale jeśli jest wszyty w kurtkę, jak go sprawdzić? Trzeba rozpiąć podszewkę, pokazać urządzenie, wyjaśnić, jak to działa. Obuwie z podświetleniem dzieci zazwyczaj przechodzi bez pytań, ale dorosłego w takim obuwiu mogą poprosić o zdjęcie go i pokazanie mechanizmu. To upokarzające i dziwne. Jeśli lecisz w technologicznej odzieży, bądź gotowy na pytania. Lepiej, ubierz się technologicznie dopiero po przejściu wszystkich kontroli. Czternaste. Nakrycia głowy o skomplikowanej formie z ramą, kapelusze z szerokim rondem, kapelusze kowbojskie, panamy na sztywnym stelażu stwarzają problem przy skanowaniu. Rentgen nie może prześwietlić gęstej struktury ramy, a pracownicy nie widzą, co jest w środku. Teoretycznie w polach kapelusza można schować coś płaskiego. Poproszą cię o zdjęcie nakrycia głowy i położenie go do osobnego skanowania. Kapelusz przechodzi przez rentgen osobno, podczas gdy ty przechodzisz przez bramkę. Potem odbierasz kapelusz z drugiej strony. Brzmi prosto, ale duże kapelusze łatwo zapomnieć na taśmie. Poza tym zajmują cały pojemnik, spowalniając proces dla wszystkich. Czapki z metalowymi logo lub nitami również reagują na wykrywacz metalu. Trzeba je zdjąć i zeskanować. Futrzane czapki uszanki stwarzają swoje trudności. Gęsty futerko słabo prześwietla się, a pracownicy mogą poprosić o wywrócenie czapki, aby pokazać, że w środku nic nie ma. Kaski budowlane lub rowerowe budzą pytanie, Po co masz kask w lotnisku? To tak niezwykłe, że przyciąga uwagę. Nawet jeśli masz logiczny powód, będziesz musiał wyjaśniać. Najprostsze rozwiązanie – nie nosić nakrycia głowy w ogóle. Lub nosić prostą dzianinową czapkę bez dekoracji, którą łatwo zdjąć, sprawdzić i założyć z powrotem. Piętnaste. Biżuteria z ostrymi elementami. Broszki z ostrymi zapięciami, bransoletki z kolcami, kolczyki z długimi zawieszkami, pierścionki z dużymi kamieniami i ząbkami. Wszystko to potencjalnie może być klasyfikowane jako kłujące lub tnące. Broszki są szczególnie problematyczne. Ostra metalowa igła do mocowania broszki technicznie może być użyta jako broń. W niektórych portach lotniczych broszki są zabronione w bagażu podręcznym. Poproszę cię o zdjęcie broszki i oddanie jej do bagażu. Jeśli to cenny przedmiot biżuteryjny, nie chcesz go oddawać, to zbyt ryzykowne. Musisz albo zostawić broszkę w porcie lotniczym, albo zrezygnować z lotu. Bransoletki, napierśniki z kolcami wyglądają agresywnie i są postrzegane jako potencjalna broń. Nawet jeśli kolce są tępe i dekoracyjne, wizualnie budzą niepokój. Pracownik może podjąć decyzję o niedopuszczeniu takiej bransoletki na pokład. Długie i ciężkie kolczyki mogą zaczepić się o odzież, torbę, pas bezpieczeństwa. W przypadku turbulencji mogą uderzyć cię w twarz. Pierścionki z dużymi wystającymi kamieniami lub ząbkami zaczepiają się o wszystko. Mogą zarysować tapicerkę fotela w samolocie, podrzeć odzież, sprawić dyskomfort podczas uścisku dłoni. Najlepszym wyborem na lotnisko są gładkie ozdoby bez ostrych elementów, kolczyki, wkręty, proste pierścionki, cienkie bransoletki. Piękno nie tkwi w ilości metalu, lecz w elegancji.